To jest model w kolorze niebieskim. To nie jest bez powodu. Nie czerwone modele są szybsze, tylko niebieskie, nie? Prawda? Widzicie? Limitless no na pewno nie bez powodu jest niebieski. XO1 też na pewno nie bez powodu jest niebieski, dlatego wziąłem wersję niebieską dla Was, żeby była <laughs> trochę szybsza. Siemanko, mówi toomajrc, nadaję do Was ze sklepu rcvandals w Poznaniu, w zasadzie to w Swarzędzu. Sprawdźcie www.rcvandals.com. Stąd też takie okoliczności, że dookoła dzieje się. Zobaczycie być <laughs> może, jak tu gdzieś będę się przemieszczał, różne inne sprzęty. W każdym razie przed chwilką rozpakowałem o Limitlessa, ma Limitlessa, który za chwilę będzie wędrował do nowego właściciela. A tutaj mamy coś innego zupełnie. Mamy Monster Trucka 1.10 z napędem na 4 koła. Mamy Granita, czyli jest to model marki Arrma. Sprzęcik, który jest wersją taką, że tak powiem, podstawową, ponieważ ona występuje w wariancie takim szczotkowym, czyli na silniku, który no, jest wolniejszy niż te znane bez szczotki, ale ma to swoich dużo plusów. Te plusy pozostawię na jakiś inny materiał, powiedzmy szczotka versus bezszczotka, natomiast ten sprzęt w tej chwili na rcvandals.com kosztuje, zmieści się do 1200 zł, a jest to sprzęcik, który w zestawie ma wszystko, co jest potrzebne do rozpoczęcia jazdy, czyli aparaturę, baterię typu NIMH, także wyciągamy z pudła i jeździmy. I dzieli wiele elementów ze swoim szybszym, mocniejszym bratem, czyli wersją 3S. Jest to nowa wersja, ja nie miałem jej jeszcze w ręku, także razem z Wami tutaj sobie to będziemy mogli odpakować, czy 30 mil na godzinę jesteśmy w stanie tym osiągnąć, tym modelem, czyli bodajże 48 km na godzinę. Także całkiem spoko jak na taki podstawowy sprzęt, raczej kierowany do osób, które chcą w porządny sposób jakościowo rozpocząć przygodę z RC, bo jest to fajny, wytrzymały już sprzęcik, ale w tej wersji takiej powiedzmy no, nieco, nieco, nieco słabszej, wolniejszej. To zerknijmy sobie, co tutaj mamy na pudle bardzo szybko. Granite 4x4 to już wiemy, 550 mega, czyli ta seria mega to się nazywa ta seria szczotkowa. Widzimy, że ona już, że tak powiem, lata na spektrumie, czyli jest ta nowsza wersja RTR, czyli Ready to Run, czyli gotowa do jazdy po wyjęciu z pudełka. Tutaj mamy kilka elementów takich wyszczególnionych, które są nowe i są takimi, że tak powiem, update'ami, nowe, mocniejsze, zupdate'owane, czy po prostu poprawione podwozie.
Sterowanie, czyli układ kierowniczy, który ma więcej przestrzeni, tak żeby jakieś kamyczki, które tam mogą wpaść podczas jazdy po takiej nawierzchni, nie blokowały tego układu. Adjustable body mounts, czyli możemy ustawiać sobie wysokość karoserii, jak chcemy dopasować inną budę. Extended Height Dirt Defenders, czyli podwyższone tutaj te takie osłony przeciwko, no po prostu, żeby błoto tam nie wpadało, szczególnie jak mamy skręcone koła przednie i naparzamy, no to żeby tam ten syf nie wlatywał aż tak do środka. I nowy, nowy przedni zderzak. Dodam, że te rzeczy, które są tutaj opisane jako nowe, to one wynikają z tego, że akurat marka Arrma słucha swoich klientów bardzo dobrze i wdraża, udoskonala swoje modele, czyli tam, gdzie coś nie grało w poprzedniej wersji, a były takie sytuacje, to w tej kolejnej edycji już są poprawione i no bardzo dobrze, że zostały poprawione i bardzo fajnie, że jest się wtedy czym pochwalić, że coś jest nowego, faktycznie nowego, faktycznie zmienionego, faktycznie działającego lepiej. Tu mamy też kilka takich elementów. Mamy Metal Gear Differential, czyli mamy metalowe zębatki w dyferencjałach. Mamy oczywiście olejowe amortyzatory, ale z silikonowymi tymi o-ringami, tak żeby one już nie ciekły, a to się w poprzednich wersjach gdzieś tam zdarzało. Nowy tylny zderzak również, mamy wodoodporną elektronikę i mamy konektory typu IC3. To fajnie, ponieważ to jest dobra informacja, że tutaj już jest nowe radio SLT zamiast tego STX-a dwójki, które jak ostatnio przy unboxingu Taliona troszeczkę z kolegą tam się podśmiechiwaliśmy, bo to był sprzęt dla niego. No to radio takie jest dobre na początek, a potem no raczej gdzieś tam już nie. Moduł mocy został lepiej uszczelniony i posiada już możliwość, bardziej uszczelniony, żeby tam ten piasek, kurz, pył i inne elementy nie dostawały się tak łatwo do środka i ma już takie klasyczne, że tak powiem, sliding gear mesh, czyli ustawienie luzu pomiędzy zębatką atakującą a odbiorczą. Możemy dowolnie sobie ustawić poprzez przesuwanie w łożu silnika i zatrzymanie go w miejscu w tym, którym chcemy. I tutaj mamy aparaturę, nowa aparatura, nowe serwo. O serwie nic nie mówiłem, to możemy sobie powiedzieć, że ma 20% więcej mocy. To nie jest to jakiś demon mocy na pewno, tu widzę napisane 6 kilo, no to jest bardzo podstawowo. Mamy silnik 12-zwojowy klasy 550, mamy pakiety o pojemności 3300 mAh, 7-celowy 8,4 V i mamy taką ładowarkę, która nam naładuje te pakiety. Poczekać będzie trzeba, ale naładuje. Dobra, tu mamy z kolei wyjęty dyfer, wyjęty moduł mocy, wyjęty moduł, że tak powiem, elektroniki. I tu mamy opisane, że tu mamy Easy Access Diff Removal, czyli bardzo łatwy do usunięcia dyferencjał przedni i tylny. Bardzo łatwy dostęp do modułu mocy. Easy Access Electronics Module, czyli bardzo łatwy dostęp do tego modułu elektroniki. Mamy, o, to jest ciekawe, Vented Tires, czyli wentylowane już, tu widzimy, jest dziurka, tak, opony, po to, żeby raz, aż tak nie balonowały, tylko działo się to bardziej równomiernie, dwa, żeby ewentualny syf, który może dostać się do opony i nam pianki zniszczyć i stamtąd już woda, bo to nigdy nie wyjdzie i piasek, tak dobrze, no to <clears throat> żeby miały jakieś tam powiedzmy potencjalnie ujście, no głównie mówimy tutaj o jakiejś tam wilgoci, ale sprawdzimy, czy moi drodzy, bo w niektórych modelach, nie wiem czy we wszystkich, zauważyłem, że w Arrmie też nie ma otworów na wewnętrznej części felgi, a ten otwór warto sobie zalepić, tak powiem, z fabryki, jeżeli by on tam był. Także jeżeli raz, tu jest otworek, a dwa, na wewnętrznej części felgi nie ma dziury, także to byłoby jak najbardziej jeszcze bardziej na plus. I teraz tak, to jest ważna rzecz tutaj. Brushless Ready Steel Input. Mamy tutaj elementy, jeżeli chodzi o zębatki, o elementy układu napędowego w dyferencjałach, stalowy ten, no tą zębatkę na wejściu, ten pinion na wejściu do dyfra. Brushless Ready, czyli jak będziemy chcieli zrobić upgrade tego systemu tutaj, który napędza ten model na szybszy, bezszczotkowy, to tu już mamy przygotowane na tą moc. I mamy tutaj, no to co już mówiłem tutaj, że mamy sliding gear mesha, czyli tu sobie ustawiamy swobodnie ten luz na zębatkach między atakującą a odbiorczą. To jest też fajna rzecz. Tu mamy pokazane aluminiowe wzmocnienia. No, to mamy pięknie, nówka, sztuka. Pierwsze co to chwytam gumy i czuję, że one są fajne. Mają fajny bieżnik, myślę, że będą dobrze trzymały. Na pewno będzie dobra przyczepność. Mamy folię, zaraz tą folię tutaj usuniemy, zdejmiemy i ukaże nam się to, co zobaczyć chcemy bardzo. Czyli chcemy zobaczyć budę, taki metalik to jest. Wyjmę ten sprzęcik od razu. Ok, no i co? Mamy no, taki sprzęcik, Monsterek 1, 1.10 granit. Bardzo taki uniwersalny sprzęt, bardzo fajny model na początek, żeby zacząć przygodę. Zanim do niego przejdziemy, przyjrzymy mu się w szczegółach, to zerknijmy sobie na tą aparaturę i na to, co jeszcze jest tam w pudełku. A w pudełku tutaj mamy instrukcję.
Mamy tutaj kluczyk do kół i mamy tutaj, widzę, takie klipsy, którymi możemy regulować sobie wysokość zawieszenia i podstawowe kluczyki imbusowe, co jest fajne, żeby sobie na przykład choćby tam dokręcić, tam sprawdzić dokręcenie mocowania silnika w łożu i ustawić, no i skręcić to po prostu porządnie. Do instrukcji zajrzymy sobie może innym razem, ale Wy oczywiście zaglądajcie do instrukcji, czytajcie, czytajcie instrukcję. To jest taki w środku, żeby go nie zgubić, zobaczcie, taki bind plug zapewne to jest, który służy do bindowania. Go się w odbiorniku, no dalej złap tu, w odbiorniku go się tam aplikuje, że tak powiem, wtyka i wtedy możemy sobie łatwo zbindować. Ja go włożę z powrotem do folijki i mamy aparaturę. Fajna aparatura z piankowym kołem, dobrze leży w dłoni. To był kiedyś taki taktik w armii. To jest podobno taki, że tak powiem, rebrand, czy tego taktika, czy powiedzmy taktik w środku z inną budą. Nawet słyszałem, że po prostu jak ktoś ma taktika, to on zagra z odbiornikiem tym, który jest do tego radia. Sam nie sprawdzałem, ale podobno tak jest. Fajna aparaturka. Mamy tutaj z tyłu throttle limiter, czyli mamy tutaj ustawienie mocy. To jest fajne, można na przykład jak dajemy gdzieś tam dziecku pojeździć, to możemy zmniejszyć moc na 50% i stopniowo podnosić. 50 jest pierwszą, następnie 75% i potem mamy 100% mocy. Sprawdźcie sobie, jak jest fabrycznie ustawione, żebyście nie jeździli na połowie mocy i powiecie, że wolny model, nie? Tu mamy switche rewersyjne, tu mamy włącznik, jest zabezpieczony takim fajnie dookoła, że się sam nie włączy, nie wyłączy łatwo. A z przodu mamy steering rate, throttle i steering trim, czyli takie podstawowe rzeczy wszystkie są. Tu mamy dodatkowy jakiś tam przełącznik, kanał, przypuszczam, że na przykład do, nie wiem, jak chcemy podłączyć oświetlenie, to zagra. I klasycznie na 4 paluszki duże radio jest zasilane. Bardzo mi się podoba ten sprzęt. Wygląda świetnie. Fajne, fajne malowanie. Ta buda jest takim, tak jak powiedziałem, taki metalik. Tutaj te przejście, to przejście też jest bardzo fajnie zrobione. Od razu widoczne i takie zwracające uwagę są te zderzaki. One są takie tutaj matowe. Tylny zderzak, przedni zderzak, co <laughs> przy tym, co ten sprzęcik będzie robił, będzie przechodził, jest bardzo przydatne, że te zderzaki takie wydają się solidne i mam nadzieję, że jako nowa konstrukcja to zostały jeszcze ulepszone. No zobaczcie sobie, jak się ten sprzęt prezentuje. Troszkę teraz się zamknę, żebyście mogli w spokoju go sobie obejrzeć.
Naprawdę świetne są te koła. Jeszcze nim nie jeździłem, ale już widzę, że one no naprawdę będą dawać radę. One się tutaj <laughs> będą trzymały. Będą trzymały. Dobra, wypinamy sobie szybko spinki i zobaczmy pod spodem. Buda od wewnętrznej strony taka srebrna. Nie ma żadnych dodatkowych napisów, tak jak w Armie jesteśmy przyzwyczajeni czasem Don't Just Bash Blast. Tutaj tego nie ma. No i mamy tutaj techniczną stronę, że tak powiem, teraz na wierzchu. I to, co zwraca, mamy pakiet zainstalowany. Od razu powiem, że bardzo fajnie, dużo miejsca tutaj jest. Mocowanie na rzepy, który jest bardzo fajnym systemem. Rzepy są dosyć szerokie, także wydają się mocne. Nie powinno być tutaj żadnych problemów z wytrzymałością. Wtyki IC trójki. No i silnik szczotkowy, tu za bardzo nie ma co opowiadać. Tutaj mamy moduł cały i elektronikę. Tu mamy ten moduł mocy, który jest bardzo łatwo wyciągany. Ja tego nie robiłem, nigdy nie wyciągałem. To jest pierwszy raz, kiedy ja, powiedzmy, ten system tutaj oglądam. To, co zwraca uwagę jeszcze, zanim się zajrzy tu do środka, no to mamy tutaj te właśnie takie mudguardy, czy jak to nazwać, takie osłony, żeby ten syf tam jak najmniej do środka leciał. I to jest fajne. Zobaczcie, tu jest też taki próg, który przypuszczam pełni też taką funkcję, że na tym może trochę buda się opiera. Zaraz zobaczymy. Nie opiera, ale być może można tak ustawić, że ta buda będzie się opierała. Wtedy dodatkowo byłoby takim supportem można. Tak można, bo jeszcze na mocowaniach można by obniżyć to. Wtedy ta buda to krawędzią, jeżeli możemy dojść tu niżej, będzie się opierać, to byłoby to dodatkowym takim wzmocnieniem przy upadkach na dach. Serwo ułożone tak do góry nogami, powiedzmy. I mamy tutaj no, olejowe amortyzatory, zawiecha, zawias fajnie pracuje. No spokojnie, fajnie będzie sobie różnego typu skoki tłumił. Mamy tutaj dużo tworzywa. To nie musi być, jak to dobrze działa, dobrze zrobione, to wcale właśnie nie musi być złe i mamy na to wiele przykładów. Mamy tutaj dużo tworzywa i ten układ, co tu widzimy poza zębatkami, które już sobie tam mówiliśmy, że wiele z nich, czy większość jest tam metalowych. Mamy tutaj jakby z tworzywa kompozytowy wał, który jest tak w łatwy sposób wyciągany, jego tu się tak odsuwa, o, i można go po prostu tam w łatwy sposób wyciągnąć. Teraz tego nie będę robił. Mamy ten moduł mocy, który tutaj za tym, jak już jestem przy tym, też jest wyciągany. Tu mamy taki klips i to też jest bardzo szybkie do usunięcia. Ale wracając do tego układu napędowego, tu mamy też, jeżeli chodzi o półosie, to mamy przód i tył, mamy to z tworzywa. Natomiast ja swoich doświadczeń jeszcze z tym sprzętem nie mam, ale słyszałem już wiele opinii, jakby oglądałem sporo o tych sprzętach Army i wiem, że jakby tutaj w tym szczotkowym to w ogóle bym się tym nie martwił, ale że nawet w tej bezszczotkowej to po prostu bardzo dużo wytrzymuje i po prostu ten system się sprawdza, tak samo jak te amortyzatory, które są z tworzywa. Tutaj mamy element tłumiący, czyli ten zderzak ma tutaj taki elastomer. Powiem tak, bardzo, wydaje się bardzo fajny, bardzo wdzięczny sprzęcik. Zobaczmy sobie pod spód. Podwozie, płaska płyta, także stosunkowo wiadomo, prześwit dosyć wysoki, ale przy tym prześwicie, który jest, możliwie nisko środek ciężkości położony. Także to jest fajne, to jest pozytywne. Płyta podłogowa, no, kompozytowa. Tutaj fajne takie przetłoczenia, logo Army. Mamy tutaj imbusy, także fajnie. Oczywiście łożyska, tego nie mówiłem, ale i są kryte, co ważne, to było na pudle. Widziałem to, ale tego nie powiedziałem, że jest łożyskowany na łożyskach krytych gumą, w sensie uszczelką, a nie metalem. Problem, wiadomo, że to się lepiej sprawdza po prostu w modelach, bo lepiej uszczelnia. Słuchajcie, to chyba wszystko tak na tą chwilę, co bym chciał powiedzieć, tak na szybko, pierwsze wrażenie unboxingowe o tym sprzęcie. Wrażenie jak najbardziej pozytywne. Jeszcze sobie zerknijmy, postawię go obok Quantuma po prostu z Mavericka. Mamy zestawionego obok siebie Mavericka Quantuma w wersji Monster MT, czyli MT Monster Truck i Arrma Granite. Chodzi o porównanie takie szybkie z zewnątrz, jak te modele staną obok siebie, jak to wygląda. Modele w tej samej skali 1:10, w tym samym przeznaczeniu, czyli to są Monster Trucki, sprzęty do jazdy w terenie. Napęd oczywiście na 4 koła, zarówno w jednym, jak i w drugim sprzęcie. Czyli takie, no akurat tu się trafiło, że oba niebieskie, ciekawe, ciekawe, czy to przypadek. I zobaczmy sobie tak pod kątem gabarytów i może zerknijmy sobie dosłownie dwa słowa, bo to nie jest teraz tutaj materiał, na którym chcę jakoś wielce wnikać w szczegóły, w różnice. Natomiast to, co można powiedzieć, że mamy dwa sprzęty dwóch różnych marek, które mają robić podobną robotę, a jednak się między sobą dosyć sporo różnią, ale ta różnica też jest dosyć spora Odleciała mi spinka, ale wiem gdzie. Ale ta różnica też jest dosyć spora w cenie tych sprzętów, bo tutaj na rcvandals.com możecie kupić takie obydwa sprzęty i teraz Quantum, w zależności czy to będzie wersja szczotkowa czy bezszczotkowa, będzie w cenie albo okolice tam 600 chyba, nie wiem, 60-80 zł, bezszczotkowa pod 700 chyba 80 zł. Tu mamy sprzęcik Army. No, trzeba położyć 1200 zł na stół, także no jednak było, nie było. Może nie jakiś super najdroższa, najwyższa półka cenowa, ale jednak sprzęty dosyć duża rozpiętość cenowa tam między sobą. Jeżeli chodzi o wygląd natomiast, bo o to tutaj chodzi, żeby porównać sobie trochę wygląd i ten filmik ma Wam pokazać, na ile podobne albo różne, jak uznacie, są te dwa modele. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Może będzie jeszcze czas, możliwość, żeby nagrać szczegółowe jakieś informacje, porównanie. Tymczasem jak macie pytania dotyczące zarówno tego Quantuma, czy też może jeszcze bardziej podstawowego, że tak powiem, Phantoma albo Army Granite, dawajcie, pytajcie albo mnie, toomajrc, albo po prostu wbijajcie na rc Vandals Poznań, na grupę, czy wbijajcie, kontaktujcie się przez Facebooka z rc Vandals i czy piszcie w komentarzach. Teraz przy tej okazji możemy sobie zerknąć tak naprawdę bardzo poglądowo na układ, jak to jest tutaj zorganizowane w środku, w jednym, w drugim sprzęcie. Widzimy, że zorganizowane <laughs> bardzo, bym tak powiedział, podobnie, nie? Pakiet, pakiet, elektronika, elektronika, serwo ułożone w ten sposób, serwo też ułożone w ten sposób, silnik ustawiony tak i silnik ustawiony tak, wał, dwa dyferencjały przód, tył, sprzęgło ślizgowe, amortyzatory olejowe, amortyzatory olejowe, zderzaki przód, tył oczywiście, koła podobnej wielkości. Tutaj widzę, że nie ma wheelie bara w Armie, tutaj mamy wheelie bara. Tak tylko mówię, w ramach, aż ciekawości, <laughs> to weszłaby ta buda tutaj. No, się nikt nie zorientował, jakby pasował rozstaw. Ok, zamykamy budy i kończymy ten materiał. Trzymajcie się, jak Wam się materiał podobał, dawajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał. Jak Wam się nie podobało, dajcie łapy w dół i nie subskrybujcie. Jak nie chcecie, nie oglądajcie, a jak chcecie, to napiszcie, że na przykład fajnie, albo że chcielibyście coś tam jeszcze zobaczyć. Może się uda akurat to zrealizować. Ja Was pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się kochani, do następnego razu. Cześć!